Dzień dobry wszystkim!
Dzień dobry wszystkim!
Jesteśmy u nas w mieszkaniu i chcemy wam pokazać, jak robimy pierniki, ale to nie będzie tylko to, bo jeszcze zjecie z nami curry.
Obiad, pyszny obiad.
Tak, tak,
Curry. Ale właśnie, bo mamy jeszcze pierś z kurczaka rozmrożoną z wczoraj i ją też trzeba zrobić, żeby nam nie skisła.
tak, ręka mi odpada.
Ciężkie, co nie? Jest ciężkie.
No, ze statywem to nie jest łatwo.
A pomyśl sobie, że ja ostatnio leżałam tutaj na poduszce i tak trzymałam, wiesz, jak ciężko mi było?
No dobra, dwoma rękami już jest lepiej.
No ale dla mnie, dla takiego chucherka. A chciałam być dzisiaj taka świąteczna i pomalowałam usta na czerwono i mam białą babciną koszulę.
Ale Klaudii pasuje taka babcina koszula.
Za 2 złote. I Witek się śmieje z moich skarpetek. Nie wiem, czy widać.
Tak, bo ma dziurawe i zaproponowałem, że pójdę po igłę i nici. Może da się jeszcze je naprawić. No i co? I...
Teraz zabieram się chyba za jedzenie, tak?
Co jedzenie? Dobra, okej.
Ja już głodna jestem. Później pierniczki.
A mam jeszcze iść do sklepu, pamiętasz?
Właśnie, bo do tych pierniczków trzeba nam cukier puder. Jeszcze może do tego samego ciasta by się obeszło bez cukru pudru, ale trzeba nam do lukru.
A nie mamy. No to lecimy coś zjeść i potem ja lecę do sklepu. <laughs> Boże, jadę, lecę.
No.
No, to ją.
Proszę, po co Witek miał iść?
No co, poszedłem.
Po cukier puder i sodę oczyszczoną, bo zadzwoniłam później, że sody też nie mamy.
No i przyniosłem. No i jest. Soda oczyszczona i cukier puder.
No i co jeszcze kupiłeś?
No co?
I wrócił z piccolo i lejsami.
Bo Piccolo to jest nasz mały fragment wspomnień z czasów licealnych, Klaudia. Jak nie mogliśmy pić alkoholu.
No.
A ja w sumie, właśnie, ty mogłaś, ja nie mogłem.
W sumie ja nie mogłam, bo jeszcze nie miałam 18 lat.
Mówię, ja mogłem, ty nie mogłaś. To kupowaliśmy Piccolo, ale raczej ja kupowałem. Żebyśmy razem mogli się napić.
Jezu.
I lejsy, bo były na promocji, a ja lubię, mam ochotę na słoneczne. A będzie dzisiaj na słodko.
Będziemy mieć małego Sylwestra.
Tak, dokładnie.
Taki kochany ciacie, muszę cię...
Dziękuję.
<laughs> Dzień dobry, moi mili. Witold siedzi tutaj. Jedzenie gotowe. Jeżeli chodzi o ułożenie łyżek, to jest to tak celowo ułożone, bo ja jestem leworęczna i jem lewą ręką. I chciałam wam powiedzieć w sumie przepis na to, no bo skorzystam, no bo to jest takie łatwe, że... A bardzo smaczne.
Można.
Daje się tutaj warzywa, jakie się ma. My dajemy cukinię, paprykę, wcześniej przysmażam cebulę, czosnek, cukinia, papryka, pieczarki i to tyle. I jeszcze dajemy kurczaka. Akurat teraz daliśmy, bo zazwyczaj jest po prostu warzywne. W sumie to jest wegańskie.
Jak to wszystko się podsmaży, poddusi, to wlewamy mleczko kokosowe, takie z puszki. Przyprawiamy curry. Mamy też takie zielone, kurczę, takie coś w słoiczku.
Właśnie nie pamiętam, jak to się nazywało. No.
Pasta curry chyba zielona, tak, ale tego dajemy odrobinkę, tak pół łyżeczki na całą dużą patelnię, bo to jest bardzo ostre. I co do tego? Sól, pieprzu już nie trzeba, bo tam to jest ostre i tyle. A, i kurkuma, żeby zabarwić. Koniec. No i podajemy z ryżem albo chlebkami nan. Smacznego!
Dziękuję.
Witam w kuchni Klaudii. <laughs> Czego się śmiejesz?
To było urocze.
Wiecie już, że robimy dzisiaj pierniczki i pokażę Wam, co nam jest potrzebne do tych pierniczków. Po pierwsze, mąka. Wszystko robiłam na oko, bo nie mamy wagi. Miało być 300 gram, więc dałam tak trochę mniej niż połowę mąki. Masło. Miało być 60 gram i po prostu ma być miękkie, wyjęte z lodówki. Będziemy to dodawać i tak mieszać razem z tym, z mąką i z resztą składników. Cukier puder, jego miało być 50 gram. No to też na oko dawałam 1/5 opakowania. I tutaj w miseczce mamy kakao. Kakao dałam pół dużej łyżki. Tutaj jest przyprawa do piernika i tego jest tak prawie całe opakowanie. Soda oczyszczona jedna łyżeczka i cynamon to tak dwie łyżeczki. Do tego jedno jajko i miód. Miodu ma być 150 ml, więc dam tak 1/3 tego słoiczka. I to tyle. To wszystko musimy wymieszać, wymamlać, ulepić i później wkładamy do lodówki na pół godziny.
I kto to będzie robił?
Ja!
Nie?
Nie.
<laughs> A miałem być tak perfekcyjnie.
No! Ja się zawsze osypię.
Nie. To się wytnie.
I tu mamy już taką kulkę. No przyznam, że dolaliśmy kapeńkę, ale kapkę mleka, dlatego że to się nie chciało kleić. Może dlatego, że miód nie jest tak płynny. I teraz taką kulkę owijamy w folię, my damy w reklamówkę i wkładamy do lodówki na pół godziny.
Dobrze.
A i w tym czasie będziemy robić lukier, bo na pewno nam braknie tych takich do ozdabiania. Teraz pokażę Wam bardzo łatwy i szybki przepis na lukier do ozdabiania pierniczków, bo na pewno nam braknie do dekoracji. I potrzebujemy cukier puder. Na oko ja tutaj dałam, nie wiem, mniej więcej 30 gram. Do tego 3 łyżki wody. Tu jest woda, uwierzcie mi, nie wiem czy widać, pewnie widać. I 3 łyżki cytryny, ale w sumie jeszcze zobaczę, jaka będzie konsystencja po dodaniu wody, no i tyle dodam cytryny. O i patrzcie, mam takie coś. Jak widzieliście to, co miałam tutaj, jeżeli chodzi o ilość cukru pudru, to było za mało i dosypałam jeszcze. Jak się okaże, że to też jest za rzadkie, to to jeszcze dosypię. A już chyba będzie ok. Ale ładny kolor. Uuu.
Dzień dobry, witam wszystkich miłośników pieczenia. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić, jak to się nazywa?
Nie wiem.
Takie coś do wyciskania lukru. A więc tak, na samym początku z papieru do pieczenia wycinamy sobie kwadrat. Składam sobie papier do pieczenia, trójkąt i wycinam.
Generalnie chodzi o to, żeby powstały nam trójkąty równoramienne.
Dokładnie. Więc składamy to jeszcze raz i w miejscu tego zgięcia obcinamy. Powstał nam taki trójkąt.
Jakby ktoś chciał większy ten rękaw, czy nie wiem jak to się nazywa.
Musimy mieć większy papier do pieczenia.
No nie, to taki z takiego trójkąta może zrobić.
No, w sumie.
No. Tak, ale my robimy z małych, bo będziemy mieć małe pierniczki.
No tak. Tak. Więc jeszcze raz to na pół, na tym zgięciu.
I mamy trójkąciki. Taki trójkącik. Chwytamy za dwa dolne rogi.
Patrz, jak widać to.
Chwytamy za dwa dolne rogi. I składamy. Składamy w ten sposób, żeby te dwa dolne rogi, które chwytaliśmy przed chwilą, spotkały się z tyłu. W ten sposób.
No. Czyli jeden ma być od góry, drugi od spodu.
Tak. I powstaje nam taka czapka krasnoludka. Ważne jest, żeby tutaj było jak najmniejsze. Tak?
Tak.
Tak, tak. I składamy teraz to. Czyli zawijamy do środka, przyciskamy i robimy dwa nacięcia. Tutaj. O, tak. Nieduże, malutkie. I to, co nacięliśmy, odginamy do tyłu i przyginamy. Tak, żeby nam się to nie rozwaliło. No i mamy lejek.
No i gotowe.
Tak. Potem...
I później tutaj się odcina w zależności, jaki otwór chcemy mieć.
A tak to. Dokładnie.
My będziemy chcieli jak najmniejsze.
Tak. I tutaj wkładamy nasz lukier. I potem robimy jakoś tak, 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 żeby po prostu nam nie wylewało z drugiej strony.
No i żeby było wygodnie nam trzymać.
I żeby było nam wygodnie trzymać.
Tadam!
Dziękuję bardzo.
Wyjęłam z lodówki ciasto i teraz będziemy rozwałkowywać. Nie wiem na jaką grubość. Pewnie z pół centymetra. Chcesz ty wałkować?
Ja chcę wałkować.
No to dajesz, trzeba sobie podsypać mąką. O, jak Witek wałkuje, to pokażę, jakie mamy fajne foremki. Wykorzystamy te halloweenowe. Na Halloween mieliśmy robić ciasteczka, ale nie zrobiliśmy. Więc teraz będą i takie fajowe. Ale to widzieliście. Kapelusz wiedźmy to... Nie mam pojęcia, co to jest.
Jak to kot?
A, faktycznie kot. Kot, duszek, nietoperek. To też nie wiem, co to. Dynia. O, dynia. I czaszka. I jeszcze takie świąteczne mamy z tamtego roku. Dzwoneczek, ciastek, bałwanek. To jest taki konik chyba, tak?
Chyba tak.
Tak, chyba taki konik. Choinka, bucik, głowa reniferka i gwiazdeczka.
Sprzedam Wam kolejny fajny patent. W sumie wcześniejszy Witek sprzedał. My tych pierniczków raczej nie jemy, tylko wieszamy na choinkę i rozdajemy naszej rodzinie, żeby też sobie powiesili na choinkę. Nie no, część sobie zjemy. Ale potrzebny jest otworek, żeby dać sznureczek, żeby powiesić na tej choince. I robimy to tak, że bierzemy słomkę zwykłą plastikową i po prostu robimy tutaj dziurki. Tu, gdzie chcemy, żeby wchodził nam sznureczek. I są tak, no i to jest super.
Wow.
Pierwsza blacha gotowa do piekarnika na jakieś 10 minut na 180 stopni. Góra, dół.
Miszmasz!
Zabieramy się teraz za dekorowanie pierniczków, ozdabianie ich. Tu mamy ten lukier, tu mamy jeszcze takie kolorowe tubeczki z jakimiś lukrami do ozdabiania. Mamy też takie gwiazdeczki białe. I tutaj mamy wstążki, bo na tych wstążkach będziemy zawieszać te pierniczki.
Chcieliśmy na sznurku takim ładnym, ale nie wiemy, gdzie on jest.
<laughs> No. I co, zabieramy się.
O, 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 pan duch. O.
O, no.
Jeszcze mamy pana ducha.
I nie mamy żadnego konkretnego pomysłu na dekorowanie.
Nie, jak leci.
No, później zobaczycie jeszcze przebitki, jak to robimy. Ale też sobie zjemy trochę.
Ja mam pomysł na to MM, żeby jedno było zielone M, a drugie czerwone.
A nie, myślałam, że jest bez głowy.
Bez głowy.
Zrobiliśmy kilka bezgłowych ciastków.
Tak. Nie, żebyśmy byli jacyś dziwni czy coś.
Zjadłabym sobie troszkę.
Nic, śmiało. Nigdy tego nie robiłem, więc robię pierwszy raz. I opisz, jaki to jest smak.
Ja wziąłam trochę spalonego. Tu mamy na przykład niespalonego. Te spalone są takie kruche. Dobre. Idealne do kawy albo herbaty. No jak ciasteczka korzenne takie z Biedronki, co można kupić w takim plastikowym pojemniczku okrągłym. No, dobra.
Witek postanowił otworzyć piccolo. Imprezujemy. Zamiast kakałko, kawa zbożowa z mlekiem, to piccolo do pierników. Tak?
Dokładnie. Tak. Bo uważam, że tak powinno.
Jezu, proszę nie strzel. Nie wziąłeś kieliszków najpierw.
Tak się otwiera szampon.
Już się przestraszyłam. Milordzie?
Legi.
Wybornie. Truskawkowy.
Dobry rocznik.
Mhm.
2019.
Nie mówię.
Cześć. Wracamy do Was już z gotowymi piernikami.
Tutaj trzymam.
Pyszne, smaczne, piękne i w ogóle.
No. Chyba połowę zjedliśmy i mieliśmy część rozdawać rodzinie. Mojej mamie, Witka mamie, babci i tak dalej. No ale zostało nam w sumie niewiele i powiesimy tutaj.
Ale chyba nie.
Część jeszcze zjemy. Więc w tym roku się nie dzielimy.
Nie, wszystko jest dla nas.
Tak.
No i co? Wybraliśmy sobie po trzy najładniejsze. No, trochę więcej.
Możemy pokazać, które są nasze ulubione. Moje to jest tak. Ta choinka, taka, ta choinka, o, i duszek. Duszek. O. I to są moje. A teraz ty wybierz swoje.
U mnie jest to renifer. Ten o. Ta biała choinka, którą pokazywała Klaudia.
Do tego... <laughs>
<gasps> Rozwaliłeś to.
Przepraszam. Niby jeszcze inne, ale no powiedzmy <laughs> pan duch. I nasze
To już czwarte.
nieważne, miszmasz.
O, a ja jeszcze to w sumie lubię, to ja też sobie wybieram. To jest takie creepy.
O, to jeszcze to.
Aha, bez głowy ciastek.
I bezjednoramienna gwiazda. Też creepy. Podczas pieczenia się <laughs> urwało.
Dobra, i teraz siadamy i się z wami żegnamy. Bo to pieczenie i najwięcej zajęło dekorowanie, tak. Samo pieczenie nie było takie długie i nie było takie ciężkie, ale dekorowanie, ozdabianie, o!
No. Masakra.
Kilka godzin siedzieliśmy. No i też część zjedliśmy.
Tak. No, ale fajna taka.
Fajnie, takie odprężające. No.
No. Dobra, no to co? To tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał.
No. Tak, byłoby fajnie.
No. I tyle.
No.
Bye.
Cześć.